No siemanko po raz kolejny. Wiecie co? Naszła mnie taka refleksja. Parę osób mi czasem zarzuca, a ciągle latasz w tych samych miejscach, jak to się tobie to nie nudzi. No nie nudzi się. Dzisiaj był kolejny piękny locik w takich super okolicznościach przyrody, że... Zresztą, co ja będę gadał? Zobaczcie sami. I znowu idealnie zdążyłem. Chmureczki zaliczone, piękne latanie przy śniegu. Teraz naszło to szybko uciekam. Obowiązki naziemne spełnić i może po południu znowu zaatakuję. Nara. Tymczasem. <laughs> Hej. Pojechałem, ile to? dziesięć piętnaście kilometrów od Chojny i tu jest tak pięknie, tak biało. Wow. Ciekawe jak dalej. Jednak już nie latałem, przyjechaliśmy pomorsować.
Mega!